W dniu dzisiejszym na młodzież czekało mnóstwo atrakcji. Ten dzisiejszy dzień otwarty był wyjątkowy, ponieważ był zorganizowany w plenerze. Stąd też możliwość zorganizowania troszeczkę w inny sposób różnego rodzaju pokazów i demonstracji, takich, których nie jesteśmy w stanie zorganizować na terenie szkoły. Myślę tu o pokazach policyjnych, pokaz musztry, pokaz technik samoobrony. Mogły się też w plenerze zaprezentować mażoretki, mistrzynie Polski, które odwiedziły nas po raz pierwszy. To jest nowa grupa z Ropczyc, którą prowadzi, prowadzą absolwentki naszej szkoły. Była możliwość prezentacji też takiej akcji, zintegrowanej akcji połączonych sił Policji, Straży Pożarnej i służb medycznych. Natomiast to, co na terenie szkoły, różnego rodzaju konkursy, między innymi konkurs angielskojęzyczny, finał turnieju siatkarskiego Puchar Starosty Tarnowskiego. To wszystko staraliśmy się złączyć w całość A generalnie chodziło to o, o, o to, aby otworzyć te drzwi dla, nie tylko dla uczniów, ale również dla środowiska, pokazać, czym szkoła żyje na co dzień.
Drugi dzień otwarty Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Gromniku. To wiele atrakcji. Jedną z nich był turniej, który właśnie dobiega końca, o Puchar Starosty Tarnowskiego w piłce siatkowej dziewcząt. Dziewcząt i chłopców, bo zgłosiły się również trzy zespoły męskie. Ja się cieszę, że doceniony taki turniej jest przez władze starostwa, które ufundowały bardzo ciekawe, cenne nagrody, no i wspaniałe puchary.
Sport, sport, jeszcze raz sport, mówiąc inaczej, sport nade wszystko. Każda dyscyplina sportu, którą młodzież uprawia, jest mniej widziana w naszym środowisku powiatowym z kilku względów. Po pierwsze, jest to doskonała forma utrzymania w dobrej kondycji własnego ciała. To jest zdrowie, to jest miłe spędzenie czasu. Tego typu turnieje są dobrą formą nie tylko dlatego, że, że przyciągają młodzież, ale przede wszystkim dobrą formą, ponieważ młodzież może się wspólnie spotkać, zmierzyć, rywalizować, sportowo rywalizować. I tutaj do tego dochodzą jeszcze aspekty poznawcze, mogą się poznać, mogą wymienić doświadczenia, poglądy, lub jak również zapisać się do drużyn ligowych.
Naprawdę poziom był bardzo wysoki, więc nawet nie wiem, nie, nie spodziewałyśmy się chyba, że wygramy. W sumie zostaliśmy też wyróżnione, bo zaproszone były podobno najlepsze sześć szkół, więc to już było samo wyróżnienie, że tu przyjechałyśmy, a poziom był naprawdę wysoki.
Powiedzcie, co skłoniło Was, aby tutaj dzisiaj do Gromnika przyjechać?
<laughs> Między innymi zawody, chociaż znaczy wybieraliśmy się już wcześniej na dni otwarte, tylko y, miesiąc temu, tylko nie udało nam się dojechać, ale na szczęście dzisiaj dojechałyśmy i no, to tak ogólnie no, no zawody między innymi, ale bardzo nam się spodobało.
Zwiedzałyście stoiska, powiedzcie, które z tych stoisk najbardziej się Wam podobało i jakie profile w tej szkole Was zainteresowały?
No, dla nas y, najlepszym był jednak policyjny. Dużo osób chodzi na policyjny, ale my już byliśmy dawno zdecydowane na policyjny jednak. I dla nas to jest najlepsze.